W tym Fordonie przychodziła do nas pani major, jeszcze wtedy major, bo w trakcie naszego pobytu awansowała nad podpułkownika. A więc najpierw słyszałyśmy taki krzyk w celach z korytarza dobiegający. Apel! I trzeba było wtedy, wszystkie powinny stać na baczność i meldować. Ona pytała: stan! No to myśmy mówiły w zależności od tego, co nam przyszło do głowy. Błogosławiony, czy taki, czy inny, pozytywny, czy inny. Trzaskała wtedy tymi drzwiami i mówiła: krowy, świnie niby mają wyższe wykształcenie, a takie, śmakie, owakie, do koryta z nimi. Takie, takie, już więcej nie przytoczę <laughs> słów, które wtedy padały. No to oczywiście to jest język, który musiał powodować naszą niesubordynację pewną, znaczy może nie subordynację, tylko niezgodę na te wymagania. Więc na przykład zasłaniałyśmy ten wizjer papierem toaletowym, żeby nikt nie widział, czy my siedzimy, czy stoimy, bo właściwie siedzieć na łóżkach nie wolno było. Teoretycznie. <laughs> Przecież nikt tego nie, nie, nie wykonywał. Trzeba było składać w kostkę ubranie. Jak tam było siedem stopni w celi, to uważałyśmy, że oczywiście tego robić nie będziemy i nie robiłyśmy. To wszystko były takie mm, powody konfliktu. A na przykład nie, nie było mszy świętej pierwszej niedzieli w, w, już w tym Fordonie, czyli następnej niedzieli po internowaniu. No były protesty, walenie w drzwi, to w ogóle nic nie dawało, zupełnie nic. To, to pełna obojętność była, tylko próbowali uspokoić. Ale także więźniarki, które tam były, z naszej winy, nie poszły na przepustki, miały zakazane widzenia, zakaz przyjmowania paczek. One były bardzo zirytowane i właściwie ja to doskonale rozumiem, że one nas winiły za to. Jakieś baby przyszły, polityczne baby. No i wymyślały nas tam od mm, rozmaitych zawodów. <clears throat> To nie było miłe.
I to nie było miłe też, znaczy miłe to nasze niedobre sformułowanie, to nie było z naszej strony takie strasznie, taka strasznie radosna twórczość. To była próba jakiejś obrony, obrony jakiejś części siebie przed tym, co nas spotkało. Ponieważ prosimy o taką decyzję internowania, ja mam identyczną z Wałęsą, za anarchizowanie społeczeństwa województwa gdańskiego. No to anarchizacja przez to, że się czytało Miłosza, Wierzyńskiego, Hemara.